Witajcie, z tej strony Jarol dwa K, witam was bardzo serdecznie, totalnie rzutem na taśmę w ostatnim momencie, jest poniedziałek, godzina osiemnasta, za godzinę odetną mi dostęp do darmowego weekendu BattleBit Remaster. E, może odpalmy jakąś tutaj grę, a zagrajmy na stu dwudziestu siedmiu, zobaczmy, jak się będzie grało, e, dobijamy gdziekolwiek. E, totalnie jakoś ominęło mnie to, mam tą grę na liście życzeń i tak dalej, nic, żadnego powiadomienia nie dostałem. No, co prawda nie siedzę na jakichś Discordach tam, e, twórców tej gry i tak dalej, ale no jakoś nie doszło do mnie wiadomość, że jest darmowy weekend. Trudno, chociaż zagram tą chwilkę, tą godzinkę, e, jakiś materiał dla was zmontuję przy okazji. E, na sam początek powiem, ostatnimi tutaj parę dni grałem dużo Battlefielda cztery ze znajomym, więc mam idealne porównanie. O kurde, jaki chaos, Jezus, ile... Aż mi ścięło, jak tab klikłem, ja pierdzielę. Eee, caps lock? What the fuck? Ale dziwne. O nie. Haha! To ja usunąłem linkę moim ziomeczkom. No dobra, przepraszam bardzo. Yy, nie wiem, jak to wszystko działa tak naprawdę. Więc mam jakieś porównanie z Battlefieldem cztery ogólnie. Yy, jeszcze dodam na początek, że ja grałem kiedyś, jak były playtesty tej gry i to naprawdę, nie wiem, parę lat temu, trzy lata temu, cztery lata temu, naprawdę dawno, dawno temu grałem w playtesty tej gry i wtedy ona i wyglądała jeszcze gorzej i działała jeszcze gorzej. Ja pierdzielę, ile tu jest graczy. No i oczywiście nie było tyle graczy, nie? Były te serwery na sto dwudziestu siedmiu graczy na team, ale nie dało się po prostu na nich zagrać, bo tyle graczy po prostu nie było. W sensie po prostu było mniej.
Holding the body. This fucking bitch ass motherfucker!
Okej. Trochę chyba będzie tu zbyt wielki chaos, nie jestem przyzwyczajony do takich mocnych napierdzielanek. No na start graficznie nie mogę tutaj nic narzekać, no bo o to chodzi, żeby ta grafika właśnie była taka jakby robloxowa, minecraftowa, jak to, nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Jak na to A dojść? Jest jakiś tutaj skrócik? Można gdzieś bokiem podejść? Okej, jest linka, nie zniszczyć jej, na E. No, jak się po lince wchodzi? Jezu, na spację? Nie było kiedyś tych linek, przynajmniej nie kojarzę, żeby ktokolwiek je używał. Tutaj widzę już drugą i to tuż po, po dołączeniu. Co to już jakieś kule mi tu koło ryjca lecą? Nie podoba mi się to. Jest, jest na, na jakąś górę wszedłem i tutaj chyba jednak zejdę na dół. No. Ktoś był. Jeden. Kurde. Drugiego już się nie udało. Otrzymuję awans. Ja pierdzielę, ale szybko. Dobra, bijemy na sam środek walki. Jezu, co to są za jakieś oznaczenia? Buduj obiekt? Nie wiem, nie wiem co buduję. Nie wiem, co się dzieje totalnie. Czemu czułość jest inna, jak przycelowuję? Come on. To mi się nie podoba, będę musiał to gdzieś zmienić. No. Główki ładnie wychylają.
Umarłem od czego? Kill chatu nie ma? Kiedyś był chyba kill chat. Mi się bardzo nie podoba, że nie ma kill chatu. Chociaż może kill chat wyłączyli, ponieważ jest wielki chaos, jak tyle graczy gra i po prostu by tylko przeszkadzał. To granat był czy co? Ja mogę... Ja, ja, ja nie wiem, ja nie wiem, od czego ja umieram, nie? Tak szczerze. Ja pierdolę. Dobra, dołączyłem gdzieś indziej. Niestety mapa widzę też jest bardzo malutka, ale wziąłem serwer trochę mniejszy. Liczę na to, że tutaj będzie mniejszy chaos, bo po prostu jak mam tą godzinkę już niecałą pograć, w zasadzie czterdzieści pięć minut, to chociaż chcę zagrać to w miarę fajnie, żebym nie musiał się denerwować.
Yo, heal me, heal me.
Kogoś chyba leczę. Ile claymorów tutaj rozstawionych. Ta gra wtedy całkowicie jakby, nie wiem, inaczej... Całkowicie inaczej się grało, bo tak naprawdę było po parę osób na tych serwerach, tak jak były te playtesty. Też ta gra wtedy była mega niszowa, ona tak naprawdę cały boom się zrobił po tym, jak ona jakby wyszła. No ja jej nie kupowałem, bo nie interesowała mnie aż tak bardzo. Do dzisiaj mnie jakoś mega tak nie interesuje. Kiedyś może jak będzie mega tanio za jakieś, nie wiem, dwadzieścia złotych, to może kupię. No nie da się grać w ogóle. Co to, czemu jest inna czułość, jak się celuje? No teraz na blisko się będzie znacznie lepiej grało. Lecimy po to C. Jak tutaj też będzie taki wielki chaos, to zostanie jeszcze ostatni <laughs> tych różnych tutaj trybów, czyli trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, czyli to, co gram w Battlefieldzie. Ale już się da tutaj coś zrobić. E, dlaczego tej gry tak naprawdę nie gram? A tu nie mam sojuszników. Ponieważ właśnie tak jak widzicie, jest tutaj wielki chaos i w dodatku to jest bardziej taka gra w stylu, bym powiedział, składu, tylko że taki szybszy, bardziej arcade'owy skład niż Battlefield. Eee, time to kill jest tutaj... Nie wiem, jak to powiedzieć inaczej, no po prostu musicie sami pograć, poczuć ten feeling, że ja tutaj nie czuję po prostu takiego typowego Battlefielda, tylko czuję tutaj raczej takiego składa. Czy to źle? Nie, ale po prostu ja nie lubię tego feelingu składu.
Asysta. I też lubię mieć jakby sam wpływ na pole walki, nie? Że jak zabiję paru, no to mogę przejąć punkt, a nie... Jezus, chyba wszedłem w kogoś w kolczatki. Co to jest? Jezus! Istny chaos. Podnoszą mnie pięknie. Wyjebałem na dwór. Już chyba nikogo nie ma z wrogów. Jak tu wejść? Idę atakować. Widzicie, te mapy są takie jakby, nie wiem. Te mapy, one się wcale nie zmieniły, one są nadal takie jakieś, nie wiem, puste, dziwne. Brakuje w nich takiego... No nie podobają mi się, nie? Są zbyt otwarte po prostu. I to praktycznie każda mapa tak wygląda. J. Ale go podniosę. Do trójka. Dobra, po podnoszonej leczcie się, bo nie wiem, jak was wyleczyć. Jak się leczy w tej grze? Jak się leczyło? Trójka. A jak ja mam leczyć ich? Nie umiem. Wolę mechanizm właśnie też apteczek. Takie leczenie właśnie to mi też mi takiego składa przypomina. Tam było dokładnie to samo, nie? Że się podnosiło i potem leczyło. Ta mechanika mi się nie podoba. Ile tych tam jest? No i co ja mam zrobić? Jak mam, jak mam to zraszować? Za dużo znowu graczy, kurde.
Just one me. Be hurry. They're pushing you.
No kontrol nie ma... Jest szybkie klikanie, dobra. Zbandażować. Awans, pięknie. Trzeci poziom już. Mam wrażenie, że już któryś raz dostałem to powiadomienie. Kurde, A nam biorą. A nawet nie mogę się zrespić na tym A. No też Battlefielda bym wolał. Właśnie to miał być taki killer Battlefielda. Wiele osób się tym jarało mega i tak dalej. Ja tak czułem, że ta gra dosyć szybko spadnie z liczbą graczy i jak teraz sobie... No teraz jest darmowy weekend, nie? Ale wyświetlę wam na przykład teraz tutaj e, jakiś Steam Charts, jak to wygląda. No nie jest to Battlefield Killer, po prostu gra jest, jest spoko. Nie powiem, że jest zła, ona jest spoko, naprawdę. Szczególnie, że jesteście fanami Składa i Battlefielda, takie połączenie w jednym, w mojej opinii bardzo, bardzo fajne. Natomiast yy, tu do Battlefielda dużo brakuje. Ja bym powiedział, że W W trzy już jest znacznie bliżej Battlefielda niż mm, BattleBit Remastered.
Wróg? I znowu gdzieś z kilometra coś dostaję. Time to kill też mam wrażenie jest troszeczkę za szybki. Albo broń jest zbyt celna, nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra, dołączam ten najmniejszy, trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, czyli tak jak jest w Battlefieldzie standardowo. Ja nawet w Battlefieldzie, jak gram na tych mapach, to wybieram e, często serwery gdzieś około czterdziestu ośmiu graczy. E, to jest taka idealna liczba. Zobaczymy, jak tutaj się będzie grało. E, zostało mi niecałe pół godziny naprawdę, więc e, bardzo malutko pogram. Tam też nie będę przedłużał, więc e, tutaj chwilę pogram, jeszcze takie finalne opinie jakieś podam. No po prostu chciałem nagrać z tego, dać dlaczego ja tego BattleBit Remastera, bo miałem w komentarzach już nieraz ktoś pytał, czy nie zagram BattleBit Remaster. Eee, no gram teraz i raczej nie kupię tej gry, no bo jakoś to nie jest, nie czuję tej gry, że to jest gra dla mnie po prostu, tak powiem. I tyle. Ja tu znowu jakiś otwarty teren. Ale odrzut, ja pierdzielę. Rozumiem, że czasami jakby mam jakieś szachownice na ekranie. Ah. Ja nawet nie zdążyłem do niego wycelować, ja na hita czy dwa się jest. Troszeczkę zbyt szybki jest ten time to kill. Z takich gier, gdzie jest bardzo szybki time to kill, to tak naprawdę gram chyba tylko i wyłącznie w Enlisted, nie? Eee, tylko tam ta gra jest nastawiona na realizm totalnie, a inne gry raczej wolę, jak jest wyższy time to kill. The Division, Apex Legends, The Finals jak wyjdzie. Ja wolę takie gry, bo wiecie, większy time to skill to nie liczy się już wtedy jakby kto szybciej kogo zobaczy, kto szybciej strzeli. A nie mogę tu iść? Okej. Okay. Tylko tak naprawdę liczy się wtedy skill. Kto lepiej celuje, kto dłużej utrzyma przeciwnika na sobie. Oczywiście ten, kto pierwszy zacznie strzelać, ma zdecydowanie większe szanse, ale ten drugi, jeżeli potrafi się szybko obrócić, wycelować heada, zdecydowanie szybciej zabić, no to ten wygrywa. To jest lepszy finalnie. I kamperstwo wtedy jest jakby mniej ważne, bo zazwyczaj kamper, gdzie jest szybki time to kill, wygra. Jak jest granat na G? Okej. Nie wiem, jak się wyleczyć. Nie wiem, ile mam H P nawet. Nie, jest jakiś wskaźnik H P w ogóle? Nie pamiętam, jak już kiedyś było szczerze, bo to dawno temu było. No ajaj. Ale tutaj wam powiem, w miarę spoko się gra, nie? Wydaje mi się, że to zrobiłem najwięcej ze wszystkich gier. Po prostu gdzieś wszedłem, pozabijałem. Eee, no finalnie umarłem, ale tutaj czuję się, że coś robię, nie? Mam znaczenie na polu walki. Na tamtych to tylko zabiłem dwóch, trzech i już następni przyszli, więc nie czuję się takiego jakby wpływu na pole walki. Czemu w ogóle jest jeden punkt tylko?
O, ja chciałem tu wejść jakoś na górę. Rzuciłem mu granat, tylko nie wiem jaki. No tu mnie zabije, jak tu wejdę. No chyba, że nie. Siemaneczko. Mogę go przeciągać, jego trupa? <laughs> To jest fajne, to, to tego nie ma w Battlefieldach, to fajne. No ale tutaj całkowicie inny silnik gry, więc tutaj mogą sobie twórcy na e, wiele, wiele rzeczy pozwolić. Nie wiem, czy umrę tu? Nie, dobra. Już myślałem, że jest tak realistycznie, że sobie nogi połamię. Przeładujmy. Nie wiem, gdzie ja biegnę tak w ogóle. A, czemu jest jeden punkt? Co to jest za tryb? Czemu nie ma jakiejś dominacji pod, podboju? Może na przykład... Dobra, już nie będę zmieniał, bo kurde już trzy razy zmieniałem, zostały mi ostatnie tutaj minuty grania. Nie wiem, czy mnie automatycznie wyrzuci o tej dziewiętnastej. Czy co? Ale byłoby miło, jakby, jakby się udało coś więcej pograć. To są te dźwięki. Nie wiem, co się dzieje. Straciliśmy cel A? Obstawiam, obstawiam, że więcej, czwarty level. O, jakiś promo. Koniec gry. Dobra. Nie wiem, o co chodziło w tym trybie, totalnie. Jakiś King of the Hill? Nie, nie mam pojęcia. Moi drodzy, to by było na tyle. Eee, chcieliście film z BattleBit Remastered, macie, na szybko udało mi się nagrać. Powiedziałem wam, dlaczego e, nie nagrywam tego, bo po pierwsze nie mam gry i po drugie to nie jest gra dla mnie. Ja, to, to jest takie połączenie składu z Battlefieldem, a ja składu bardzo nie lubię i tutaj dużo tych mechanik jest niestety ze składu, które mi się nie podobają, jak chociażby te leczenie. Cały czas ktoś cię trafi, od razu musisz się leczyć, bo krwawisz. Tak. Mm. Kiedyś pewnie kupię i pogram więcej, może wtedy do was nagram jakiś odcinek. Yy, o, tu to wygląda jakoś fa- A, to szturm jest! O. Nie wiem, jak to kliknąć, jak to wybrać. Nie wiem, jak tu się wybiera nawet. Dobra, koniec z tym. Do następnego odcinka. Cześć!